Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Król Minecrafta. E, moi drodzy, dzisiaj sobie gramy w Mad City. E, jesteśmy po raz kolejny złodziejem, ale jak widzicie, trochę mi się e, odświeżył mój imidż postaci, dlatego że miałem robuxy. Już nie mam, biedny jestem. I sobie trochę odświeżyłem postać, także moim zdaniem spoko. Mm. Spoko ta postać teraz wygląda. Z przedziałkiem, także fajnie, fajne. No, także moi drodzy, mam nadzieję, że wam się to spodoba. Pamiętajcie zasubskrybować kanał. No i co? A, dobra, widzę, że tu gość kopie. A, to jest. Nie wiem, kto to jest, ale... No, pokopię sobie to. Stone Rock. Jakiś mi się wykopał. No dobra, niech będzie. A wszyscy kopają. Naprawdę wszyscy rączką kopają. Kopią. Quit. Wywal, bo to mi nie jest potrzebne. No. Jezu, ale to jest noob. Sio. No widzisz? Od razu. Tylko że ja mam teraz helikopter. Nie pozwolę wam do niego wsiąść. No. Aha. Aha, tak, tak, tak. Co jeszcze? Co jeszcze? Wywalcie sobie. Kupcie sobie. Eee, no. Nie chcę. Le, lećcie sobie, spoko. Eee, no. O kurde, river. O, o. Jak to zbagowałem? No. Eee, okej. Okay. No dobra, może być. Widzę, że ktoś płynie. Fajnie, płynie. Eee, nie interesuje. Nie, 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 nie. To. Czy zdążymy na to? No nie. Dobra, zrobimy sobie płytę. Jak jest wszystko wolne, to zrobimy sobie płytę. Chociaż poczekajcie, zrobię sobie jeszcze, wezmę sobie, no dobra, budżet. Po co? Dobra. No, za chwilę zobaczycie, jak wygląda moja postać, tylko pójdę sobie obrabować bank, y, obrabować płytę i pójdę. <laughs> To źle wygląda. No.
Jezu. Szybko, szybko, szybko. Wow. Dobra, let's go, lecimy. Wow, ale szybko. O kurde. Eee. O kurde. O kurde. Trzeba chwilę odczekać. Eee. O, przyciszymy sobie to i będzie, powinno być wszystko ok. Dobra, chwileczkę. Dobra. Trzeba chwilę odczekać. O, fuck. Dobra. Okej. O Jezu, patrzcie na moje H P. Jak, jakoś mi słabo idzie. No. Dobra, chwilkę. Hop, o kurde. Co jest? Co mi słabo tak idzie? Wow! O, to było mocne. Dobra. Okej. Hak. Hak, dawaj haka robimy. Mm. Dawaj. Ładnie. Otwieraj. Dobra. Go. No, let's go. sześć tysięcy z tego co pamiętam tu będzie. Mm. Wie, e, wie, wie, jeszcze większe. Więcej dają. Na pewno? Tyle? Tak, tyle wystarczy. Gra mówi, że tyle wystarczy. No, więc na dół teraz schodzimy. A, dobra, zginął sobie właśnie hero, więc elo. O kurde. <laughs> Problem. Uleczaj się. Dobra. H P mi rośnie. Spoko opcja. Tutaj Koniec już? Jezu, jak się przestraszyłem. O Boże, a to gość tylko na dwudziestym levelu. Dobra. Cześć, cześć, cześć. Dobra, chyba nikogo nie ma. Hop. Dobra, o shit. <laughs> Okej. Gość niewiele zrobi, bo nawet mocy nawet nie ma. Mm, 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 mm. Dobra, let's go, lecimy. Mm, mm. Lemon Killer. osiemset. Let's go. Lądujemy. Nienaturalnie, ale trudno. Patrz, jak wygląda mój skin. Patrz, ło. Fajny. Na czarno jestem. Spoko opcja. No dobra, to co, lecimy. Mm, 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 mm. Dobra, co teraz? Gdzie teraz? Mm, ała. Yy. Na piramidę to ja nie chcę, bo ja zawsze tam dedam. Yy. Tutaj chyba. No. O. Widzę, że ktoś zrobił hakowanko. Spoko, spoko. Mm, dobra, lecimy. Mm, mm, mm. No co, nie otworzyli? Tutaj tak. Coś jest nieotwarte, jeszcze dwa. Kurde, dwa H P. No to otwórz już to. A ja co chyba... Ja się uleczę. Broń sobie nawet nie wziąłem, jestem debil. E, dobra, let's go. Mm, mm. Go. No znów ta głupia maska. Po co ja ją... O, dziękuję. Yy... No. Szybko, szybko, szybko. No. Rabujemy kasyno. Let's go.
Chyba już? Tak, już. Nie mam nawet broni. Jest problem. Jak tu jakiś hero przyleci, to ja, no, no, nie fajnie będzie. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, go, lecimy, lecimy. O, mój helikopter stoi. Raczej leży, ale przyjmijmy, że stoi. A, dobra, szybko lecimy, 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 go, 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 podnoś się. Go. No. Lądowanie. Dobra. Dobra, a teraz weźmiemy sobie to. E, nóż, nie, maczetę sobie weźmiemy. No i spoko. Jeszcze to granata, nie wiem po co. No, nie wiem co ci granata, ale bum. Dobra. Mm. No to lecimy. Tylko gdzie? O, e, tylko gdzie lecimy? To jest najgorsze. Bo nie wiem gdzie. O, jest pociąg, dobra, to lecimy na pociąg. Dobra, let's go. Jest chyba teraz na stacji nawet, ale chyba nie zdążę. A nie, nie jest na stacji, okej. Mm. Mm, dobra. Co to? O, cholerka, hero. Wskoczył? Nie wiem. Nie wskoczył. Subcio. Subcio nie wskoczył. Elo. Ojej. Nieudana akcja. Mm. Mm, dobra. Lecimy teraz tu. O nie, laguj, baguje się. Mhm. Dobra, go. Go, go, go. Mhm. No, no, no przejdź. O, dobra. Okej.
Dobra. Dziękuję. Mogę wejść. E, teraz poproszę sobie szybko, e, zamówię sobie e, to. Wskakujemy, już nas nie ma. Nie ma dowodów. Dobra. dwa tysiące, no mało trzeba przyznać, mało. Ten pociąg nam się nie opłacał. O, ale jest, będzie za chwilę statek, więc trochę więcej zarobimy. Chyba, nie wiem, chyba tak. Się więcej trochę zarabia. Mhm. Dobra, lądujemy. Oła. O, jak wyskoczyłem. Dobra, let's go. Wychodzimy. E, to nie nasze. Ach, to nasze. Aha, tak, tak, tak. Strategcy. E, tak. E, dobra. A nie, mamy tutaj ten. E, czy coś jeszcze jest? Nie, nic nie ma, więc lecę tutaj. Dobra. O, nawet! Nawet wylądował. Dobra, go. Apache. No. Mhm. Do, go, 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 go. O, już? A, tak, tak, tak. Chwilkę. O. <laughs> Mm. Go. Proszę, byśmy nie wodowali. Ja nie woduję, nie wodujemy. Spoko, dobra. Okej. Dwa tysiące? E. Słabo. Słabo, słabo. A teraz spróbujemy coś zrobić. Nie wiem, czy to się da. Nie no, da się, da. Na stówę. Nie chcę mieć w końcu tego białego helikoptera, co nie? To zrobimy sobie coś takiego, że tu podjedziemy. Kurde. Kurde. Dobra, o. Proszę bardzo. I wjedziemy.
Skin? Eee, green. Aha, nie, nie, nie. Back. Eee, skin. O, takie, tak, tak, takie coś, takie coś. Jeszcze nie mogę kupić. Eee, jaki scam. Dlaczego nie mogę kupić? Eee, nie wiem dlaczego. A dlaczego nie mogę kupić? <laughs> Nie wiem. Po co? Ile? czterdzieści dziewięć robux. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, naprawdę. Nie wiem. Kupię to. Aha, dostałem kasę, okej. Hmm. White. No nie wiem. Jest szkoda. O. Ale możemy sobie kupić takie coś. Wow. To mi się podoba. Biorę to. Dobra. Super, mamy coś w końcu. Back. Dobra. Elo. Dobranoc. Wychodzę. Okej. <clears throat> No. E, dobra, co teraz? Co teraz? To to pływa. E, no nic nie ma. Na piramidę bym się czaił, bo za chwilę pewnie będzie. Bank jest robiony, więc chyba nie zdążę. Kto jest? Kotlety schabowe jest Most Wanted. Zobaczcie, pokaż, poka, pokażcie jak, jak wyglądam. O kurde, jestem zamaskowany, nie widać mnie. <laughs> Fajne. Most Wanted, kotlety schabowe dwa. Fajnie, fajnie. E, no dobra. Nie, już nie zdążę na to, więc ten... Ja bym zobaczył, co robią heroły. Tak z ciekawości zupełnej. Dzień dobry. Nic? Nikogo nie ma. No trudno. Mhm. Mhm. Ale dobranoc, mogę iść tutaj sobie. Tak, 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 tak. Chyba że jak nikt nie obra... O, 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 coś leci, coś leci, tylko w naszą stronę to leci. Kurde, już se poleciał, no trudno. Um, nie wiem. Spróbujmy jeszcze tam, jak... Chyba że ktoś to już przewidział i to w ogóle ten obrabował. No, zobaczymy.
Ups. Dzień dobry. Nie, nikt tego nie obrabował, spoko. To my to obrabujemy. <laughs> No. No, piramidy jeszcze nie ma. Nie ma jeszcze? Nie ma, no. Dobra. Okej. Jeszcze bardziej bym chciał zobaczyć, co to jest za zamek, bo zawsze, zawsze go mijałem, a, a nigdy do niego nie przyleciałem, więc, mm, więc chciałbym do niego przylecieć. Dobra, lecimy na górę. Nie wiem, co to jest naprawdę. Mad City skrywa wiele tajemnic. Nie wiem. To jest jakaś tajemnicza siła. Nie wiem, boję się, że to mnie zabije. To jest list od admina, kolejny. Y, uh, list, y, no. Aha, dobra, okej, rozumiem. To jest kolejny list od admina. Okej. Czyli jednym słowem będzie niedługo now, jakiś nowy update, bo, bo jak jest już jakiś list to od admina, to będzie ten, to będzie niedługo jakiś nowy update, bo zawsze tak jest. Mm, w ogóle dlaczego tego tu nie mam? O, dobra. O nie, dlaczego? Ale... O, super. Yy, no. Lecimy na górę. Mm, mm, mm. No. Dzień dobry. Ja czekam na, na ten, ten, ten. Na ten, ten, ten czekam. Dobra, lecę dalej. Ała. Yy, czy jest szans, yy, czy jest kurde... Nie wiem. Nie wiem. O! Obrabujmy s-, aha, dobra, już ktoś tutaj obrabowuje. Gruszkę już ktoś obrabowuje, także nie potrzebuję. O, widzę, że ktoś tutaj też chce obrabować. A nie, może to z widy. Mm.
Może to są zwidy. Kto to wie? O, nie, jednak ktoś tam był. Dzień dobry. Dobra, szybko to trzeba zrobić. Na szybko, bo chciałbym jeszcze piramidę zrobić. Jeszcze w tym odcinku chcę piramidę zrobić. Jak mi się nie uda, kończę odcinek. Dobra, let's go. Dobra, koniec, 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 do widzenia, do widzenia. Dobra. Hop, hop. Robuxowy gościu. Wychodzi, a tamtędy też można, ale tam. Dobra. Let's go, let's go, let's go, let's go. A, a to ten gość. Okej, okej, okej. A poczekaj, czekaj, czekaj. O, go... Enter the driver. Aha. Aha, ma, ma tylko dla friendsów. Spoko. E, dobra, ja mam też. Elo, tylko ja mam żółte szybki. Fajne takie. Mm, nie wiem, co on robi. Awczy chyba. Nieważne. Mnie to nie interesuje. Ja chcę wyjechać. Ups. Dobra, dobranoc. Wychodzę. Dobra, a jak? E, o, jest, jest ten, jest, e, jest piramidka. O kurde. Dziadzie śmierdzący. Dobra, polecimy sobie na piramidkę. Dobra, let's go. Let's go, let's go, let's go. O, już ktoś zaczął. Dobra. Spoko, jak ktoś zaczął, nie ma problemu żadnego. Nie? Okej. Czy Robuxy mi pomogą? Hop, hop. Robuxowy gościu, let's go. Oho. Ja pierdzielę. Eee. <laughs> mm. Mm, dobra, trudno. Coś nie wyszło. Coś nie wyszło, coś nie wyszło. Dobra, spróbuję jeszcze raz, jeszcze raz. Okej, szybko, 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 szybko. Wychodzimy, wychodzimy. Osiem, osiem malinowy, co tam? Kupuję serbota za Robuxy, niepotrzebny to jest tak naprawdę. E, za ile to jest?
Eee, nie opłaca się. Eee, dobra. Mm. Dobra. Eee, tak, wszyscy się, wszyscy czempią do mojego tego. Enter the city driver. Gościu. No właśnie. Ach, już myślałem, że go wrzucę do tej wody. Dobra, let's go. O kurde. Zdążymy. Mo- moim zdaniem zdążymy. Go. Dobra, lądujemy, lądujemy. Okej. No ktoś już widzę, że też jest. Helikopterkiem. O. Heroa chyba chłop zabił. Nie jestem pewien. O, dziękuję. Widzę coś wreszcie. Friends only for Tesla. Dziękuję. Gdzie? O to, to, no nie. Najgorzej. O kurde, o kurde. Dobra. Ja widzicie, nie umarłem teraz. Ja nie wiem, jak to jest. Nie mam takiej opcji też. Wow. O kurde. A, i pamiętacie w, tam, w, w tamtym odcinku z Jailbreaka, e, gdzie mm, pokazywałem wam taki otworek na klucz? To bier, bierzcie sobie tutaj, macie tutaj taki skarb, co nie? I weźcie sobie z tego klucz i tam możecie teraz chyba włożyć go. Nie, nie pamiętam, czy to jest ten klucz? Golden Key, chyba tak. Więc weźcie sobie, weźcie sobie ten klucz, jak wejdziecie tutaj do piramidki. Fajna sprawa, moim zdaniem. No.
Dobra. Okej. Okay. Mogę zakosić faraona? Nie mogę niestety. O, już nie mogę, dobra. To wychodzimy. Nas tu nie było. A ja chyba, moi drodzy, kończę ten odcinek, bo za chwilę mnie zabije pewnie ta armatka, co tutaj strzępi na mnie. Także co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. I co? Widzimy się już w sobotę. W sobotę? Tak, w sobotę. Trzymajcie się, dobrego dzieneczka. Cześć!